Powiedz mi coś o sobie, czym, się, czym zajmujesz? się zajmujesz? Jestem hydraulikiem? I blogerem? O, blogerem, to o, bardzo blogerem ciekawe. A o czym a ten blog? Zapewne po o podróżach. Na moim blogu opowiadam o tematach hydraulicznych i mam pół miliona subskrybentów. O, czyli jesteś bardzo popularny. A ile zarabiasz jako hydraulik? 200 zł. Za jeden wyjazd. A w czasie dnia może być kilka takich wyjazdów. Jesteś moim ideałem. Jaki jest Twój znak, Zodiaku? Wodnik. Nie mogę znieść, jak cieknie gdzieś woda.